Najbardziej wzruszającym i podniosłym momentem każdej ceremonii dekoracji zwycięzców, szczególnie istotnym dla zwycięzców, dla medalistów, jest hymn narodowy kraju zwycięskiego i wysłuchanie hymnu narodowego Brazylii. Ladies and gentlemen, please stand up for the national anthem of Brazil. Wzruszająco, podniośle, ale i radośnie, bo przecież to bardzo radosny moment. Wysłuchaliśmy hymnu Brazylii i bardzo, bardzo cieszymy się z tego podniosłego momentu. Jeszcze zdjęcie, zapraszamy wszystkich. Szampany. Popatrzmy raz jeszcze na trzy najlepsze drużyny turnieju w Mysłowicach. Miejsce pierwsze Ricardo Santos, Pedro Cunha, Brazylia. Miejsce drugie Marcio Araujo, Pedro Somberg Salgado, Brazylia. Miejsce trzecie Pablo Herrera, Adrian Gavira, Hiszpania. I patrzymy, piękne ślązaczki o podanie szampanów dla zwycięzców. Ale nie zadość pucharem. I fanfary. I wielki, wielki brawa. Szaleństwo na boisku w Mysłowicach. Drodzy Państwo, za pierwsze miejsce znowu Przyszliście tak licznie na finały, udowadniając, że kochacie siatkówkę plażową. I mam nadzieję, że spotkamy się tutaj w jeszcze liczniejszym gronie za rok. Thank you for being here. Thank you for applause for the winners. And uh, I hope uh, see you again next year. Dziękuję Państwu bardzo serdecznie. Kamil, Seba, Wojtek, nieobecny dziś tydzień Ucho, którego obowiązki służbowe zmusiły do pobytu w Warszawie, ale on też Was serdecznie żegna i pozdrawia ze stolicy. Trzymajcie się dzielnie, mam nadzieję, spotkamy się tutaj za rok. I jeszcze jedna w namiocie odbędzie się konferencja prasowa. Press conference will be taken in about ten minutes time in the press conference tent. Wszystkiego dobrego.
What can you tell about the tournament, about the whole atmosphere here and your score?
Uh, we are very, very happy for this result. It's our first medal, and the atmosphere here it's, it's great. The people support the teams. It's fine.
E, Są bardzo zadowoleni zarówno z organizacji, jak i z tego, że udało im się zdobyć ten brąz. Jest to ich pierwszy brąz na tak dużej imprezie. E, A impreza w Mysłowicach jest naprawdę zorganizowana bardzo dobrze. Okay, and the second place, can you tell something about the atmosphere also during the tournament and your score? Did you uh, suspect such score? The second place or it's a lose for you?
Ah, first, uh, here the everybody knows beach volleyball is good. Uh, the good atmosphere here and then on Stara Jabłonka. So I'm happy to, to make the final. It's not easy. Big tournament, a great tournament, and then the, the beginning together this year. So I'm happy for, for make a good final. Hopefully the next tournament we, we do it the same position.
E, Są bardzo zadowoleni z tego turnieju i podkreślają, że zarówno turnieje w e, Mysłowicach, jak i te organizowane w Starych Jabłonkach odbywają się w znakomitej atmosferze, wszystko jest przygotowane perfekcyjnie. E, Cieszą się również e, ze zdobycia drugiego miejsca tutaj. E, Przyznają, że e, nie, nie, nie zakładali sobie jakiegoś planu minimum, także srebrne medale e, bardzo ich cieszą. And now the voice goes to the winners of the tournament. What can you tell about your score? And is it easy to uh, play against your, you know, countrymates?
Uh, it was a great week for us here, uh, especially because we won all the matches and we had a great support from the crowd, and, uh, and we could play our better, our better volleyball here, especially because, uh, we've been focusing, uh, a bit more after our tour finished, and we spent one week Uh, we went to Saquarema, is where our de- development center is. We practiced there for a really hard week, and, and then we had a, a great start in, in Brasilia, in the first tournament, and uh, it all finished here today with this with this great match, three set match, and I think all the crowd loved it. It was full of uh, full of emotion, great points, and I say I think everyone enjoyed it.
Jest bardzo zadowolony oczywiście z tego, że udało im się wygrać ten turniej. Podkreślił także, że bardzo długo <clears throat> pracowali, przepraszam, przed sezonem na to, aby udało im się to osiągnąć. Byli w swoim ośrodku przygotowawczym w Brazylii. Dodatkowym bodźcem było to, że dobrze poszło im na poprzednim turnieju w Brazylii, co zmotywowało ich do tego, żeby tutaj popisać się jak najlepiej. Nie przegrali żadnego meczu, z czego są bardzo zadowoleni. Dodatkowo tłum zgromadzony tutaj w Parku Słupna bardzo ich wspierał, co zdecydowanie im pomogło. I myślą, że mecz był na naprawdę bardzo wysokim poziomie. Trzy sety grane bardzo ciężko, a przeciwko swoim e, rodakom nigdy nie gra się lekko, dlatego jest bardzo zadowolony i podkreślili również e, to, że turniej był naprawdę na bardzo wysokim poziomie.
Najbardziej